Księżniczka Kopciuszek. Kopciuszek wystarczy. Mówią, że ukradłaś księcia moim pięknym córkom. Sprawdźmy zatem, czy twoja baśń naprawdę ma szczęśliwe zakończenie. Kopciuszek, po tym jak żyli długo i szczęśliwie. Dziś o 20 w Canal Plus Film. Rajskie wakacje, które okazały się być karą za wcześniej popełnione grzechy.
Nikt z nas sam nie wybrał tego miejsca. Zostaliśmy zaproszeni albo zwabieni przez przypadkową, nieznaną nam osobę.
Nowy serial w Canal Plus. Było ich 10. Dziś od 22 w Canal Plus seriale. W niedzielę Canal Plus Film w akcji. O 20 Zaginiona bez śladu, a o 21:50 Zabójca doskonały. Tylko w Canal Plus Film.